Siemanko, witam w moim garażu. Dziś do roboty mam taką Skodę. Taka Skoda Fabia dwa tysiące dziesięć. Nalatane ponad <clears throat> trzysta trzydzieści tysięcy kilometrów. I do wymiany mam gumy, gumy stabilizatora. O, coś takiego z jednej strony już zrobiłem. Teraz mniej więcej pokażę Wam, jak z drugiej zrobić. Na pewno będzie, będzie potrzebny taki kluczyk, żeby łatwiej podejść. Już mówię jak, co i gdzie. O właśnie tam o tą gumę stabilizatora chodzi. Ona jest tu przykręcona na dwie śruby. Tutaj i tam. Tam na dole odkręca się je. A gdzie to jest, kuźwa? O, tutaj jedna jest tu u góry. Druga tam na dole na klucz numer trzynaście. O, żeby było łatwe podejście tam, no to przydaje się ten łamany klucz. No teraz to tam nie pokażę, ale uwierzcie mi, że zwykłym kluczem prostym to, to nie robota. Chyba że ktoś może z kanału jakoś coś, jak ja nie mam kanału, muszę sobie radzić z podłogi. Dobra, ja to odkręcę. No nie będę pokazywał, jak śrubę kręcę, bo to nudne. Jak już zdejmę to, to pokażę, jak to wygląda. Podlewarowałem jeszcze całą kolumnę, żeby ten stabilizator był na równi. Wiadomo, jedno koło wyżej, drugie niżej, to wszystko naprężone. No, najlepiej aby było na podnośniku, wszystkie koła w dole, wtedy jest yy, lepsza robota. Dobra, to ja się biorę za odkręcanie. Dobra, już jest odkręcone. Widać, stabilizator sobie luźno lata. Nic mu nie przeszkadza. Tu jest obejma.
Tak to wygląda. No to jest ta guma, co niby miała luzy i coś pukało. No tak było na diagnostyce. Dobra, zakładam nowe, odwrotny montaż do demontażu. A i radzę sobie posmarować to wszystko wazeliną jakąś, bo założenie na nowych to jest trochę trudno. Także pozdrawiam i do następnego.